My mamy sytuację, w której mamy postsowieckie elity, które boją się narodu i walczą z narodem. Bo obawiają się, że jeżeli ten naród wyłoni własną elitę, to zostaną wyeliminowani. A sami z kolei nie czują się z narodem związani, to po pierwsze. Po drugie, uważają się za część władzy z zewnątrz. I dlatego swoje interesy wiążą z siłami, które są poza krajem. I teraz, jeżeli chodzi o ludzi aspirujących do jakichś stanowisk, to większość, ogromna większość przekonana, że te sowieckie elity były u władzy, są i zawsze będą, i zawsze będą zwyciężały. A zatem jakikolwiek opór jest bezsensowny. Znam dziesiątki ludzi, którzy popierają zmiany w Polsce, ale mówią, my się nie będziemy angażowali, dlatego że tamci zawsze wygrają, bo za nimi jest Rosja, bo za nimi są Niemcy. Czy zatem pluralizm w Polsce ma oznaczać pluralizm między agenturą rosyjską i niemiecką? To nie jest żaden pluralizm oczywiście. Trzeba przede wszystkim pokazać, że sowieckie elity nie będą już rządziły w Polsce. Trzeba złamać przekonanie, że tamci zawsze wygrają. Nie, tamci już przegrali i przegrają z kretesem. Jeżeli ludzie zrozumieją, że postsowieckie elity są marginalizowane i nie mają przyszłości, to nie będą do nich aspirowali. I to jest podstawowe zadanie. A żeby tego dokonać, to trzeba prowadzić politykę stanowczą. Politykę nie kompromisu, bo z kim mamy zawierać kompromis? My możemy zawierać kompromis z ludźmi, którzy mają inne poglądy niż my, ale tak samo będą reprezentowali interesy naszego państwa. Nie można zawierać kompromisów z ludźmi, którzy reprezentują interesy Rosji, Niemiec lub konsorcjów międzynarodowych. Bo cóż by to miało oznaczać? Że damy się wykorzystywać tylko w połowie, albo że będziemy kłamali, powiedzmy, co drugi dzień, albo będziemy w dni parzyste sławili Jaruzelskiego, a w dni nieparzyste żołnierzy wyklętych. Otóż uważam, że dotychczasowi pracownicy mediów, bo w ogóle tej hołoty dziennikarzami nazwać nie można, nie nadają się, absolutnie nie nadają się do żadnych wolnych mediów. To, że teraz będą ustawiali się w kolejce, pytali obecnego kierownictwa, a jakie mam zadać pytania, a w którym kierunku poprowadzić wywiad, a kogo wypromować, a komu dokopać, to nie jest żadna zmiana.
To ma w ogóle działać inaczej. Ci ludzie są tego niezdolni. Poza tym mają właśnie głęboko zakodowane przekonanie, że Sowieci zawsze będą górą i ci, którzy z Sowietami trzymają, zawsze wygrają. Więc co najwyżej należy przezimować, a po cichu, a niektórzy nawet na głos, pokazywać swoją lojalność, że jak przyjdzie czerwony z powrotem, to proszę bardzo, oni tutaj nie zbuntowali się, byli posłuszni. A zatem budowa tych mediów musi nastąpić w oparciu o nowych ludzi, o młode kadry. Nowe kadry muszą mieć zupełnie inne podejście do spraw informacji. Media publiczne czy media narodowe, podstawowe ich zadanie to jest informacja, edukacja i w ogóle dbanie o pluralizm, a szczególnie w okresie wyborczym. Czyli to, cośmy dotychczas obserwowali, to jest w ogóle zaprzeczenie tych zasad. Budowa nowych mediów musi nastąpić w oparciu o inne kadry. I teraz to jest jednak pewien problem organizacyjny, bo jak już mówiłem, gdybyśmy już potrafili zmarginalizować te postsowieckie elity, no to wtedy oczywiście <clears throat> taka uczciwa struktura mediów publicznych powinna polegać na tym, że głosujemy w parlamencie i powiedzmy 2/3 głosów trzeba, żeby wybrać członków Rady Mediów. Ale w sytuacji, w której my w parlamencie mamy do czynienia tak naprawdę z obcą agenturą, która swój los złączyła z losem państw ościennych, konkretnie Rosji i Niemiec. Dlatego uważam, że ten okres półroczny teraz tej takiej, powiedzmy sobie, karencji jest bardzo słuszny. Ale trzeba go wykorzystać na zdecydowanie, niezwykle zdecydowane działanie i wymianę kadrową. I to nie tylko jeżeli chodzi o dziennikarzy, czy tych raczej pracowników mediów, bo tam dziennikarzy, jak już powiedziałem, nie ma, ale proszę pamiętać o pracownikach technicznych, całym zapleczu. To nie przypadek, że mikrofony się psują wtedy, kiedy są wywiady robione z pewnymi osobami, a działają jakoś sprawnie, jak są wywiady z innymi, prawda? To nie tylko zinfiltrowany jest przez służby świat dziennikarski, ale również całe to zaplecze techniczne. I pluralizm tutaj nie może polegać na tym, że będziemy mieli rywalizację między tymi, którzy pracują dla wojskówki, a tymi, którzy pracują dla cywilnych, prawda? Albo tymi, którzy pracują dla tych ze wschodu, a tymi, którzy pracują dla tych z zachodu. Tutaj trzeba się ich wszystkich po prostu pozbyć. I dlatego nie należy, uważam, iść na żadne kompromisy.